Niech Bóg Wszechmogący pobłogosławi te karetki i sprzęt i tych, którzy będą z nich korzystali dla zdrowia duszy i ciała.
Jesteśmy bardzo szczęśliwi z dotacji, którą otrzymaliśmy z Ministerstwa Zdrowia, Zdrowia na zakup właśnie czterech ambulansów. Ambulanse trafią do Komańczy, Nozdrzca, Polańczyka i Ustrzyk Górnych, czyli do, praktycznie do, w każde miejsce z czterech powiatów. Jest to, te powiaty, które pan starosta, pan starosta wymienił, to rejon operacyjny Bieszczadzkiego Pogotowia Ratunkowego, który zabezpieczamy od pierwszego kwietnia tego roku.
Cztery powiaty: powiat sanocki, powiat leski, powiat brzozowski, powiat bieszczadzki również i bardzo szeroki teren, który jest zabezpieczony właśnie poprzez te nowe karetki, co jest niezwykle ważne, aby nie tylko z punktu tego głównego wyjeżdżały te karetki, ale też żeby były na miejscu po to, żeby szybciej dotransportować chorych do szpitali.
Wykorzystaliśmy, myślę, że tą ofertę w stu procentach, bo, bo tylko niektórzy otrzymali doposażenie z programu rządowego w takiej ilości jak, jak Bieszczadzkie Pogotowie. Więc z tego jesteśmy bardzo zadowoleni. Tutaj też no, to zabezpieczenie terenu jest, jest też ważne. Turystów z danych, które, które tam, tam gdzieś się przewijają w ostatnim czasie, wynika, że turystów w regionie Bieszczad jest, w tym roku było około dwa miliony, więc to zabezpieczenie też jest, jest potrzebne, czy nawet niezbędne, żeby tutaj turyści, mieszkańcy czuli się bezpiecznie.
Są to, są to karetki, które są nowej generacji z wyposażeniem. Na wyposażeniu tych karetek y, mamy defibrylatory, defibrylator marki Zoll, który jest nowej generacji i na pewno niewątpliwie przyczyni się do y, polepszenia bezpieczeństwa zdrowotnego naszych mieszkańców. Poza tym jeszcze, jeśli chodzi o wyposażenie, posiadamy również krzesełka kardiologiczne na tym aucie, na tych czterech samochodach są cztery defibrylatory, cztery krzesełka kardiologiczne z płozami. Te płozy nam bardzo ułatwiają transport chorego Po klatkach schodowych. Do tej pory trzeba było nosić ręcznie na klatkach, dźwigać pacjenta powyżej barierek, co też no, no powodowało to, że były to zagrożenia, zagrożenia dla pacjenta jeszcze przy transporcie. Dzisiaj, mając takie krzesełka, zjeżdżamy po schodach i, i to też ułatwia pracę tutaj naszym ratownikom.
W połowie roku kupiliśmy, Bieszczadzkie Pogotowie kupiło trzy, trzy karetki i w marcu otrzymało też od wojewody jeden ambulans. Także w tym momencie rok kończymy z ośmioma nowymi karetkami, natomiast miejsc stacjonowania jest trzynaście, a zespołów szesnaście. Także kolejne osiem na, będziemy zabiegać, żeby kolejne osiem karetek było, było nowych i sprawnych. Komfort mamy w tym momencie, bo startując do przetargu mieliśmy, nie mieliśmy nawet karetki rezerwowej, natomiast teraz już, już te kolejne karetki nowe, to już też jest, jest też, mamy ambulanse w, w rezerwie, więc gdyby były jakieś naprawy, jakieś wydarzenia losowe, mamy czym zastąpić i bez problemu możemy, możemy tutaj zabezpieczać teren.